Czy twoja skóra jest codziennie sucha i szorstka w dotyku? Być może twój balsam nie zapewnia skórze właściwego nawilżania. Dlatego opracowano Vaseline Intensive Care Hydrocomplex cztery z systemem czteropoziomowego nawilżania. Balsam utrzymuje wodę w głębszych warstwach naskórka, odnawia barierę lipidową, zapewnia odpowiedni poziom nawilżenia i chroni skórę przed wysuszeniem, nadając jej zdrowy wygląd.
Vaseline Intensive Care. Skuteczna pielęgnacja suchej skóry.
Wirtualny świat to prawie jak podróż do krainy czarów. Czasami można w nim znaleźć nagrody teleaudio. Tym razem są to trzy wspaniałe rowery górskie. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć siedemset osiemdziesiąt i odpowiedz prawidłowo na pytanie. Jaki tytuł ma serial emitowany od poniedziałku do piątku o godzinie osiemnastej piętnaście na antenie telewizji Polsat? I wszyscy razem? Jastrząb atakuje, czy może Dolina Lalek? W tym wirtualnym świecie jedno jest pewne, to nasze nagrody teleaudio, trzy rowery górskie. Zadzwoń i ty możesz zostać właścicielem jednej z nich. Losowanie już dziewiętnastego sierpnia o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt na antenie telewizji Polsat.
Brzmienie E B i R M F F M prezentują U dwa Pop Mart Tour. Jedyny koncert w Polsce. dwunastego sierpnia. Tor Służewiecki w Warszawie, godzina dziewiętnasta. Wstęp już od godziny czternastej. Do zobaczenia dwunastego sierpnia.
Jest teraz makijaż, który nie rozmazuje się, nawet gdy się przytulasz. Nowy, trwały podkład Max Factor.
Codziennie przyjmuję pacjentów, którym nie jest do śmiechu, gdy chcą się uśmiechnąć. Z powodu żółtego nalotu na zębach, który zagraża ich zdrowiu.
Jak tego uniknąć?
Używając Blend-a-med Soda.
Ale czy to nie ściera szkliwa?
Niektóre pasty wybielające tak. Natomiast Blend-a-med zawiera naturalną sodę łagodną dla szkliwa. Usuwa osad i pomaga zębom utrzymać naturalną biel. Czyści nie szkodząc. Odtąd ich zęby są czyste, zdrowe i naturalnie białe, a i śmieją się teraz znacznie chętniej.
Blend-a-med Soda. Białe zęby, zdrowe zęby.
Śmiech to zdrowie.